Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku na moim kanale. Ja jestem Ciacho, a w dzisiejszym filmie chciałem pokazać Wam, jak w systemie operacyjnym Windows 10 ukryć takie coś, co mamy od najnowszej aktualizacji w prawym dolnym rogu. Jest to obok godziny, no w laptopach koło baterii, różnych ikonek i tak dalej. Spokojnie jest to, słuchajcie, Windows 10. To, że mam ikonki na środku, to po prostu jest nakładka, którą sobie ściągnąłem. Taskbar X się nazywa. Jeśli chcecie o tym film, to możecie mi dać znać, to Wam powiem o tej animowanej tapecie, o tym i o tym zegarku. Mogę Wam o tym nagrać, ale dzisiaj, słuchajcie, zajmijmy się tym. Ogólnie, słuchajcie, to jest takie coś, że jak sobie tutaj wejdziemy, no to akurat tu mi się tutaj zlaguje. Mamy tutaj, słuchajcie, na przykład te, mamy jakieś wiadomości, jakąś tam pogodę, jakiś horoskop, jakieś tam po prostu wiadomości, mecze. Po prostu mamy tutaj, słuchajcie, różne rzeczy. I no może nie jest to jakieś tutaj, słuchajcie, przeszkadzające, ale na przykład mnie i no niektórzy moi koledzy ogólnie, no bardzo im się to nie spodobało. Mi też się to, słuchajcie, nie spodobało, no bo po co mi, słuchajcie, tutaj pogoda, jak i tak nigdy z tego panelu nie korzystam, więc no to nie ma moim zdaniem, słuchajcie, totalnie sensu, więc w tym poradniku pokażę Wam, jak to ukryć. I ogólnie, słuchajcie, ukrycie tego nie jest jakieś bardzo trudne i skomplikowane, ale no dojście do tego mi chwilkę zajęło, więc słuchajcie, dla osób, które po prostu nie chcą tego i nie chcą jakoś długo szukać, rozwiązanie jest bardzo proste, dlatego też pomyślałem, że zrobię ten poradnik, żebyście mogli sobie to na spokojnie ukryć. Dobra, więc bez zbędnego przedłużania zostawcie łapeczkę i zasubskrybujcie mój kanał i zaczynamy. Na początku na tutaj wolnym miejscu naszego paska klikamy sobie prawym przyciskiem myszki i wybieramy sobie, najeżdżamy na wiadomości i zainteresowania. I domyślnie mamy, słuchajcie, wybrane pokaż ikonę i tekst. Możemy sobie dać pokaż ikonkę i teraz mamy, słuchajcie, tylko i wyłącznie ikonkę i nic poza tym, ale nas to nie interesuje, my sobie tutaj najeżdżamy i wybieramy sobie, bo będziemy mieli, słuchajcie, domyślnie, tak, pokaż ikonę i tekst, a my sobie wybieramy wyłącz i nie mamy już tego. Wiem, że to było, słuchajcie, bardzo proste, ale dla osób, które się nie znają, może to być skomplikowane. Ja osobiście sobie to wyłączam, ponieważ no, nie potrzebuję tego i to jest nawet moim zdaniem delikatnie denerwujące. Jeżeli chcemy sobie to z powrotem przywrócić, wystarczy, że wrócimy i sobie wybierzemy, więc nie jest to jej jakieś permanentne, więc spokojnie można sobie w to miejsce wrócić, ale ja jednak, słuchajcie, zostanę przy wyłączonym. Więc taki, słuchajcie, bardzo szybki poradnik, ale myślę, że może się Wam przydać, więc jeżeli Wam pomogłem, to zostawcie łapeczkę, zostawcie suba, a ja Wam dziękuję za oglądanie i miłego dnia Wam wszystkim. Cześć, puu!